Witamy was w kolejnym odcinku z Reign of Chaos, czy jak to się tam czyta. Sylwek jest ze mną.
Tak, jestem, jestem. No i tak, pokombina- pokombinowaliśmy, ale to już e, bez żadnej pomocy.
Pokombinowaliśmy, pokombinowaliśmy. Mhm.
I doszliśmy do wniosku, że e, trzeba się pobawić e, mm, w przesuwanie klocków.
Tak, te skrzynki, które tutaj nieszczęsne były.
A, i to jest ta paskudna pułapka z wiatrakiem.
Mhm.
Ach, dobra. Jeszcze raz.
A wiesz, że nie musisz wpłynąć w stronę wiatraka, tylko tam jak robisz dźwignię, to wtedy i... Yy, mając dźwignię ze sobą płyniesz w lewo, w lewo i jesteś...
Wiem, wiem, wiem.
A, okej, okej.
Tylko, mm, no, tylko, że tam e, jak chwilę się zatrzymasz, to później ona jakoś tak mi świruje. Nie chce mi ona później wypłynąć normalnie.
Mhm. Okej.
No i dobra, jest, jestem tutaj przy tych skrzyniach.
Okay. Ja właśnie przesuwam.
No.
Spróbuję coś tutaj <laughs> zrobić.
Tak, i te wszystkie skrzynie, bo to właśnie sprawdziłem przed chwilą, przed nagraniem, te wszystkie skrzynie tam z tyłu, z tyłu, trzeba je po prostu przesunąć w taki sposób, aby się dostać do ukrytej jeszcze jednej skrzyni.
Mhm.
Ja to zrobiłem, więc y, ja sobie to po prostu pójdę na łatwiznę i zloaduję.
Mm, a ja muszę dopiero zrobić. Więc ja sobie zrobię pauzę.
Jak to sobie... Muszę tylko znaleźć to. Tak.
Okej.
Klucz mam! O proszę, skrzyni było. Kurde, to trzeba, trzeba po prostu rozwalać skrzynię.
Brawo! To nas pewnie skoczy. Masz klucz. O, tak, pułapka z ogniami.
Tak, po prostu przeskocz to i na samym, samym końcu znajdziesz starą skrzynię, po prostu rozwal ją i to będziesz już miał klucz.
Mhm. Aaaa!
Że tak pieszczotliwie się do ciebie zwrócę.
Aha, okej. No tak. No okej, dobra, faktycznie.
<laughs> Nie no.
Przepraszam. <laughs>
Bo tak się dziwiłem, o co chodzi, że przecież to bez problemu ja sobie tak, wiesz, przeskakuję, one w ogóle mnie nie ruszają.
A ja tu próbuję. Mm.
Aha, teraz tutaj. To dziadostwo. Aha, no przecież.
Pieseł!
No, ten pies, on taki dziwny, zobacz, wydaje mi się, że on taki jest bez skóry czy co?
Taki zombie.
No właśnie, taki zombie.
Aha.
Lara, what are you doing? Jest. Padł. Zombie boy. O, a tutaj jest tak ammunition. Dobra. I have. Trzy kolumny. Save. Tutaj schodki do góry. Tak. I tutaj coś mówiłem, że tak, że to jest w dół.
Tak, tak. I tam e, masz taką wnękę i w niej jest ukryty bezpiecznik.
Coś. Mhm.
Ciekawe jest to, ja nie wiem, gdzie ten bezpiecznik trzeba włożyć. Jakoś w ogóle nie pamiętam tego miejsca na bezpieczniki.
O tutaj. Tutaj, dobra, mam bezpiecznik.
I tam dalej na końcu masz skrzynię, rozwal ją.
Mhm. A jaki ładny, taki niebieskawy.
I będziesz miał e, klucz. I ten klucz, po, mam nadzieję, że tu pasuje. Tak, tutaj pasuje. Pasuje tam, gdzie... E, o, to jest bardzo blisko tam, gdzie przesuwaliśmy. O!
Mhm.
Ej, ej, ej. Przesuwaliśmy te, te kloki, klocki.
A tutaj do tej drugiej wnęki też się dostałeś?
Nie? A ty dostałeś się?
Bo tu też jest... Bo tu jest jeszcze druga wnęka. No właśnie próbuję.
Ale wiesz co, tam zalana będzie woda później pewnie.
A, okej. No w sumie.
Wiesz co, ja odkryłem, że ja y, szaleję tu z apteczkami, a już dużych apteczek w ogóle nie mam.
Ja mam jeszcze, pochwalę się... Sześć małych. Tak, sześć małych.
Aha, no to ja mam siedem małych.
Ale dużych już nie ma.
Dobra, tu jest... No właśnie nie ma, nie ma.
Dobra, to ja mam kluczyk.
Dobra, i ten kluczyk pasuje akurat tutaj, gdzie, gdzie ci mówiłem, to się cofnij teraz.
Mhm. Przez te same ognie.
E,
Hop. Nie chcę tam wracać. Nie lubię tego.
Dobra, tu jest przycisk.
A tam jeszcze na górze jest skrzynka. Moment, moment. Ona tam doskoczy.
O Jezu, i gdzieś się to otworzyło. E, Jeszcze raz powiedz, co?
W tym tu pomieszczeniu ja widzę, jak się zdobyliśmy klucz, to jeszcze na samej górze pomieszczenia jest skrzynia. Widziałeś?
Jest, jest, ale tam tak, widziałem, tylko tam jeszcze się nie dostałem.
Okej. Dobra, to idę.
Ja podejrzewam, że po prostu musi być ta woda.
Wracam się. Czekaj, a co tutaj jest? Tu. Tutaj nic. Co się otworzyło też
Tak, tu się otworzyło.
nie.
U, u, u. No nie gadaj, że tylko apteczka była.
Dobra. Umieściłem klucz w zamku, otwierają mi się drzwi.
No dobra, i przycisk, tak, przycisk jest.
O, kolejny piesek.
Mhm.
Dobra, już nie ma pieska. Przykro mi.
No bez jaj, wiesz co, ale to głupie.
Przy tych kostkach powinno coś być. To jest nie fair, że to tak.
No, powinno coś być.
O! O, faktycznie otworzyło się, tylko gdzie to? A, a chyba już wiem.
Wiesz co, to jest tutaj obok nas, obok nas. E, Tam, co mówiłem tobie, żebyś się rozwalił.
Drugi. Tak, tak, ammo. A i tutaj tym bez basenu. Idę. Basen niebasenowy, bez basenu w basenie.
Ale nie, ale po, ja właśnie tu jestem i wiesz co, ja tutaj nic, absolutnie nic nie widzę, prócz apteczki, ale chyba to nie o to chodzi, że tylko apteczka.
Zaraz się przekonamy.
No, e, zombiak tu jest, e, no, którego można zabić.
Jeszcze jakiś kamień na mnie. A, para. On wygląda jak Hitler.
<laughs>
Dobra. Padechu. Zostawiłeś coś dla mnie? Nic.
No nic, naprawdę nic tutaj nie ma, to jest głupie.
No to na... A tu jest jakiś otwór na górze.
Dobra, już wiem co teraz. Dopiero słuchaj, jak wraca się, no to się widzi rozwiązanie.
Okej.
No, dobra, bo tak myślałem, no przecież co w tym pomieszczeniu? Tylko apteczka, nic poza tym.
A tu jest manki? A, manki!
No, no ale...
Hop, hop. Ja lubię tę animację, ona tak fajnie z boku, na bok, hop, hop.
Mhm.
<laughs> Robię sobie save.
No ja też.
Bo tutaj... Aha! I powiedzmy, że spadnę i co? I tu mam coś w pra... A, to jest stare pomieszczenie ze skrzyniami.
Tak, ja do końca, do końca idę teraz.
To ja sobie wczytam. To ja nie chcę tutaj spadać.
I co to da? Aha.
Pewnie trzeba skrzynię przesunąć, bo ja sobie przesunąłem wcześniej, nie wiem jak ty, ja sobie przesunąłem.
Aha,
I teraz jak ja na manki spadnę, to mogę do tej wyrwy się dostać.
wiesz co? Mhm. Nie, nie spadaj, nie spadaj w ogóle, nie spadaj. Po prostu idź dalej cały czas prosto na te manki i tam masz otwór.
A, okej.
I znajdziesz się w tym momencie tam, gdzie ty mówiłeś o tym, że tam jeszcze skrzynia do rozwalenia jest.
A, patrz.
I właśnie tam teraz jesteśmy.
No dobra. Dobra, dobra.
Jeszcze tym...
I tam jest klucz, kolejny klucz. Właśnie.
<gasps> Rat!
Tak. Dobra, mamy klucz.
Save.
Dokładnie, save. E, I teraz pytanie, gdzie ten klucz?
A nie do tego pierwszego zamka takiego białego, gdzie były te świrujące ognie?
Mm, No wiem, wiem.
Świrpaletka?
No ale wiesz co, to jest jakiś złoty klucz.
Golden Key.
Bo tam to pamiętam, że było białe.
To wróćmy się może, tam też Mankim. Mankim, Mankim. Albo może nie Mankim? Może się wrócić.
Ej, ej, tu, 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 tu jest, faktycznie. Teraz sobie przypomniałem.
E, where?
E, tutaj jak e, wchodziliśmy, tak, w to, to, to dziwne pomieszczenie, co ja się zastanawiałem, co tam jest, przecież tam nic nie ma.
Aha.
E, to tam przecież jest e, zamek. Tak, tutaj jest zamek, no i tutaj będzie pasować, pewnie.
Tam przy tym zombiaku.
E, przed, no przed tym zombiakiem. My tak wchodzimy tutaj na kuckach.
No dobra. A, okej, dobra, to już tam idę. Dobra, mam rozwaloną, idę. Dużo wracania się, oj, bardzo dużo do tych lokacji.
Tak, dużo, dużo jest tego.
Eee, tutaj, tak, faktycznie, na kracie.
E, Okej. No powiem ci, że nie wiem, czy o to chodzi, ale zobacz.
Ja już... Po... Jak nie wiadomo o co chodzi, to wiesz o co chodzi.
Tak, ale chyba nie w tym przypadku. <laughs>
<laughs> Nie, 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 kochana, za daleko. <laughs> Za daleko. Ale no dobra, no, no, no i co, no, no, no nie, no. No i spartoliłaś. Ty do przodu to pchaj, nie do tyłu. No i teraz musisz robić podwójną robotę, no to już nie jest moja wina, no przepraszam, nie stękaj.
Sama tego chciała.
Sama tego chciała. Ty, ale tutaj ona nic nie robi. I dalej nie mogę do przodu przesunąć.
Em,
O co chodzi? Dlaczego?
No, aha, ta skrzynia, tak? Jedna.
Tak, ta skrzynia.
Wiesz co, ja ją, ja ją pociągnąłem.
To ona wtedy tam nie przejdzie.
Wiem i chyba nie o to chodzi. Tak, wiesz co, i właśnie to jest ta skrzynia, dobrze, że tak pomyślałem. E, to jest ta skrzynia, która była przy ognisku w tym początku tego naszego odcinka. O niej mówiliśmy.
Aha.
No i trzeba po prostu ją pociągnąć i teraz e, przepłynąć do tego ogniska, tak.
Wrócić. A, No patrz.
No, właśnie sprawdziłem to teraz. Się zapamiętałem tę skrzynię, bo ona taka strasznie dziwna była.
Jak to dobrze. Mhm. Jak to dobrze, że ktoś myśli.
Okej.
Czekaj, a tutaj? A ja się tu dostanę do tego pomieszczenia?
Nie da się tego rozwalić.
Nie, nie skoczę.
Dobra, są drzwi otwarte.
Dobra, to wskakuję do tego basenu przy tym wiatraku.
T- e, tak, tak, tak. No, to tam trzeba. O, i tu mamy bezpiecznik.
E, teraz w którą stronę, bo tutaj chyba ognisko było. Tak, tutaj. Save.
No, to jesteś tam, gdzie ja.
Mhm.
O, i woda. Wreszcie się woda pojawiła. Wszędzie, wszędzie się pojawia, pojawia woda.
Water.
No, wreszcie mamy to.
Dobra, idę do tych skrzyń.
A tu jest szafa. Czy tę szafę mogę otworzyć?
Server control.
Nie.
No i tu nie ma pieska, aż się dziwię.
No nie ma, nie ma.
Aż dziwne. Zaraz pewnie mi wyskoczy. Save.
Później z tych dźwigni e, trzeba pójść tam, a to pierw, pierw tylko tyle.
Czekaj, ja sobie zrobię load.
To później ci powiem, gdzie dalej. Chyba że...
Opuszczam dźwignię z bezpiecznikiem, napełnia się wodą.
No, no i dobra. I teraz pójdź tam do tego basenu pustego, gdzie wziąłeś ten, e, ten bezpiecznik. Pamiętasz go?
Pamiętam, tylko nie pamiętam... Chociaż nie, czekaj, chyba wiem, jak się idzie.
E, To tam, gdzie są te skrzynie. Tam e, otwieraliśmy przez te skrzynie sobie przejście. To tam. Co miałeś problem z, z przeskoczeniem, a ja do ciebie, Krystianku.
Aha. Aha. A, pamiętam.
To...
<laughs> To wiem.
<laughs>
Dobra, to idę do tych skrzyń. Dobrze. Dobrze, idę tam. W okolicy.
Wiesz, takie najlepsze znaki rozpoznawcze.
Tak, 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 ale to pomaga. Tylko, a, czekaj, dobra, tu jest to, to muszę skoczyć do wody. Dobra, skakuję. Muszę się teraz wrócić do tego tam pomieszczenia. Czekaj. Tędy, tędy. O, to ja pokazałem, co będzie. <laughs> Pośpieszyłem się.
No i dobrze, każdy po swojemu.
Mhm.
Em,
No dobra. Ja mam nie po kolei, ale mam. Dobra, wracam się.
No ale chociaż dzięki tobie będę wiedział, że gdzieś Uzi jest.
Mhm.
Właśnie tam teraz idę.
Przechodzę obok tych naszych przesuwalnych skrzyń. Biegnę.
Wchodzę do wyrwy w ścianie.
E, nie, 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 nie.
Nie? Nie tam?
Nie, jeszcze nie. E, tam, gdzie mm, były te skrzynie i ty sobie przesunąłeś, odsunąłeś sobie, odsłoniłeś e, skrzynią.
No. No tak, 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 tak.
E, no i tam nie ma jeszcze wyrwy w ścianie.
A czy mi chodzi o to, co jest na, na kucki, że tam mam przejść?
Nie, tam jeszcze nie, nie, jeszcze nie.
Nie, nie. Nie, okej.
Idź tam, gdzie są te ognie, co przeskakiwałeś przez ognie.
Dobra, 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 dobra. Chciałem pójść inną stroną, dobra.
Nie, bo tam wtedy nie przejdziesz.
Okej. Przepraszam.
Nie, no spoko.
<laughs> Dobra, wskakuję do wody. I tu było coś fajnego do zabrania, pamiętam. O tu. Nie, nie tu, dalej. Tu.
Dobra, ja tutaj daję klucz, ale jeszcze nie pójdę dalej, tylko ja wezmę to Uzi, o którym ty mówiłeś.
Też nie. Mhm. Dobra, i mówi, że jest e, dźwignia. Szukam jej, szukam w wodzie.
W wodzie, tak, w wodzie, w tym basenie.
Gdzie to jest dźwignia? Tutaj nie ma. A tutaj, okej, na środku. Ciemniej pod latarnią.
I mówisz, że gdzie jest ta, ta Uzi? Tam, gdzie my skakiwaliśmy.
Tak, tak, jak były te pochylnie, to musisz skoczyć po prostu do wody i udać się do tej wyrwy, gdzie ja chciałem na początku wskoczyć, jak się ona odchyla do tyłu.
Ach.
I stamtąd zeskoczyć na wprost do takiej jeszcze jednej wyrwy, na kucki i tam jest Uzi. Dobra, przyciągnąłem sobie tutaj w ścianie ten. Wypływam.
Tak, i teraz musisz pójść tam, gdzie teraz chciałeś iść, do tej, na kuckach, do tej wyrwy. To mówiłem, nie, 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 na razie nie tam.
Mhm, mhm, mhm.
I teraz tam idziesz.
Gdzie tutaj?
E, dobra, jestem tutaj, ale, ale tu już jest woda, dobra. I co? I gdzie? Jak?
Jak jesteś na samym dole.
Aha, dobra, tutaj.
Mhm.
Tak? Dobrze. Nie, to już byłem. No dobra, jestem na samym dole. To wszystko jest w wodzie.
I musisz iść do tej wyrwy w ścianie, co na początku chciałem wskoczyć, tak z marszu.
Aha, z taką drabiną.
Tak.
Aha, dobra, dobra. Okej, mam to.
Nie mogę stąd wyjść.
I to są dwa zombiaki.
Tak. Czekaj, bo nie mogę stąd wyjść. Z tego tu basenu. Nie mogę stąd wy... A czekaj, a tutaj ona wejdzie na to?
No jest jedno miejsce. No właśnie też nie mogłem wyjść, ale później znalazłem.
Jest jedno miejsce, gdzie ona sobie może stanąć.
Tak, tutaj, okej. Mhm, mhm. Tak, właśnie widzę. Masz Uzi?
E, nie, bo teraz na drabinkę. Tak? Drabinką. Nie, ja zabiłem zombiaki.
E, znaczy tak, jak jesteś w tym, jak my mieliśmy te, że musieliśmy z jednej pochylni skoczyć, ona się łapała pochylni i tam na samą górę szła i nad nami był złoty klucz, za taką kratą.
Co?
U góry. Wie, znasz tą miejscówkę?
Nie. E, jeszcze raz.
To ci pokażę na Messengerze.
Nie, ty mówiłeś, że tam gdzie jest ta drabina z taką szczeliną, prawda? O tym mówiłeś.
E, tutaj tak, to, to, to tutaj jak idziesz do góry, to masz zombiaki i tam na górze coś zdobędziesz. A mi chodzi o to następne jeszcze, tam też można iść, tam już byłem i tam e, coś tam jest w skrzyni. A mi chodzi o to pomieszczenie jeszcze obok, jak e, w...
Aha. Dobra, ale to poczekaj, to ja pierw wezmę to, co tam, o czym ty mówiłeś po tych zombiakach.
Mhm, dobra.
Aha, pff, wow.
Mhm.
Paczka nabojów.
Mhm.
Dobra. Dobra, i teraz wskakuję do wody, tam gdzie są te pochylnie, tam gdzie my tyle czasu się zastanawialiśmy.
Tak. Tak, i musisz w prawy róg, po prawej stronie, dopłynąć i masz taką wysepkę na wyjście. A ja poszedłem nie tam, gdzie trzeba, ja nie wiem gdzie, poczekaj, gdzie ja jestem.
No jest wysepka na wyjście. Aha, dobra, i to na tej pochylni.
Nie. Tak.
No tak, jasne, no dobra. No, są uziki.
Dokładnie. Brat, czekaj, ja się wróciłem teraz na manki, muszę iść do tego pomieszczenia, gdzie się otworzyło.
Masz.
Czy ja coś źle myślę? Bo ja już się zamotałem kompletnie.
Mm, tak, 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 tak. No, na manki.
Tak, dobrze. Okej.
Dobra, teraz jak, jak mam się w ogóle stąd wydostać?
Oj, oj, oj.
Którędy? Aha, dobra, tędy już wiem. Tym balkonem.
Idę sobie, idę. Dobra, teraz hop. Dobra, wyszła mi z manki. Dobrze. E, I teraz, na którą tam ona była, to teraz w tę mankę, dobrze.
Nie gadaj, że nie da się tak. Ale dziadostwo. Ej.
Co się stało?
No, ja myślałem, że można przeskoczyć przez ten balkon, a się nie da.
A się nie da, nie? No właśnie.
Ale głupio. No i, i którędy teraz mamy? Tym, tym basen, co tam skoczyliśmy.
Ja jakoś stamtąd wyszedłem, tylko teraz poczekaj. E, chyba właśnie tym basenem, co mówisz.
Nie, nie, to ja sobie tam zobaczę. Przechodź sobie.
Mhm.
Tak głośno myślę.
Dobrze. Okej. Okay. O Jezus! Jaki pieseł.
Nie, tędy to ja nie przejdę. Aha, dobra, to już wiem, którędy. Chyba. No, ale to taki naprawdę straszny ten e, backtracking jest.
Dobra, mam złoty klucz.
Dobra.
Jest! Ten srebrny.
M- e, Złoty czy biały?
Srebrny, złoty. Biały. Wyglądał jak srebrny, a jest biały.
Biały właśnie.
Znaczy odwrotnie, wyglądał jak złoty, a jest srebrny.
No i teraz tak.
<laughs> No, właśnie.
<laughs> Złoty, a skromny, widzisz?
Tak, no.
<laughs>
Mowa złotym, a srebrnym, a milczenie złotem.
Tak. E, I teraz, i teraz wracamy się do tego, mm, do, do, e,
Dobra, i teraz się wrócić. Tego pomieszczenia, tych, koło tych skrzynek, bo tam było miejsce na klucz.
tak. I tam sobie zakończymy, bo już e, jest ładna godzina.
Mhm. Okej.
Ja też tam muszę dotrzeć.
Mhm. Czekaj, to było tutaj? Tak, tutaj. Dobrze.
Kurczę, no nie.
A ja, jako że ja już wcześniej zdobyłem to Uzi tam pokazując oczywiście, no to jak my zakończymy, to ja tutaj pokażę jako bonus, jak sam po to Uzi idę i...
Aha, a nagrywałeś to, tak?
Tak, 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 to ja po prostu sobie tak jakoś skonstruuję, żeby... Dobra, jestem przy skrzyniach.
No ja teraz się zgubiłem, ale zaraz się odnajdę.
Nie, czekaj, gdzie ten srebrny klucz był?
Dobra, już jestem.
Czekaj, gdzie to było?
Wiesz co, ty musisz, e, żeby tam dojść, e, musisz skoczyć do wody i e, wpłynąć do pomieszczenia, gdzie musisz wskakiwać na takie dwie skrzynie.
Aha. A, tam, dobra, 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 już wiem.
W, na wodzie są.
Okej, no dobra, to już wszystko jasne. I tam do pomieszczenia z ogniami, tak? Się przedostać.
Tak, dokładnie tak.
Tak, dokładnie.
Dobra, ja już tam prawie jestem. No mówię, takie czterdzieści minut. Idealnie. To nie ma co
Hmm.
szukać dalej.
Tutaj są dwie, tak, tutaj są dwie skrzynki.
No dobra. To ja tutaj zapisuję.
Mhm.
Jesteś? Tu blisko?
Tak, tak. Tak, ja zaraz tam będę.
Super.
Ale to możemy już w sumie tutaj zakończyć. Ja tutaj tylko jeszcze...
Nie, no poczekam na ciebie.
Dobra. Przy kluczu.
No i super. No dobrze, w takim razie dziękujemy za... A to ty miałeś mówić, bo to ty się witałeś dzisiaj.
<laughs> Tak, <laughs> dobrze.
<laughs>
Tak, dziękujemy wam bardzo serdecznie za, to, za towarzystwo. Sylwek był, dziękuję ci bardzo.
Był, był, ja również dziękuję bardzo.
Tak, Fryta Krystian był. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!
<laughs> Cześć.